Dzień dobry. Dzisiaj będziemy sobie robić kolejny temat dla klasy czwartej liceum, a tym tematem jest Powstanie Warszawskie i rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Oglądamy. Zacznijmy sobie od tego, co działo się jeszcze przed Powstaniem Warszawskim, czyli idziemy sobie do działań politycznych Sowietów na ziemiach polskich. Zacznijmy sobie od dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Tam powstaje w Moskwie P K W N, czyli Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego, i na czele stał Edward Osóbka-Morawski. Tego samego dnia K R N, czyli Krajowa Rada Narodowa, połączyła Armię Polską w Związku Sowieckim z Armią Ludową, o której mówiłem na lekcjach poprzednich, i stworzyła Wojsko Polskie. Następnego dnia, dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Moskwie ogłoszono Manifest P K W N-u. On zawierał bardzo szczegółowy program, my o nim sobie będziemy mówili jeszcze w kolejnych rozdziałach, bodajże w czwartym, ale teraz tak ogólnie tylko powiem, że dotyczyła, e, dotyczył ten manifest reformy rolnej bez odszkodowań dla właścicieli ziemskich, czyli wiadomo było, co się będzie działo, oraz odmawiano legalności władzom polskim na emigracji. To była konkurencja dla rządu emigracyjnego w Londynie, w związku z tym coś trzeba było tutaj przekombinować. I pomimo tego, że P K W N był zależny od Stalina, to wszyscy właściwie wiedzieli, uznał się za jedyną legalnie działającą władzę, a rząd na uchodźstwie nazwał samozwańczym. Tak, logika komunistów. My komunistami, chociażbyśmy byli, to powiemy, że nie jesteśmy, a tamci, choćby nie byli komunistami, to są komunistami, są źli. Więc generalnie zwykły Polak będzie miał dosyć dużą zagwozdkę w trakcie wojny, za kim to można było się opowiedzieć. Przy okazji lekcji poprzednich mówiłem o akcji Burza. Mówiłem, że on się nie powiódł i tak dalej. E, więc pierwotnie e, jakby w akcji Burza nie było mowy o Warszawie. Dlatego też stamtąd jeszcze długo, długo przed powstaniem zaczęto wywozić dużą ilość broni maszynowej oraz amunicję. Ale kiedy dowództwo A K e, postanowiło jednak, że Warszawa, stolica, musi być odbita i będzie to zrobione samodzielnie, bez użycia i bez pomocy Sowietów, to będziemy e, musieli tą broń w jakiś sposób przetransportować. No ale to będzie niemożliwe, ponieważ Niemcy jeszcze będą w Warszawie, a my chcemy tych Niemców wygonić, żeby być tej Warszawy gospodarzem, zanim Sowieci przyjdą do Polski, właściwie to do stolicy, bo w ziemiach polskich to oni już są. Co nas skłoniło do tego, że chwyciliśmy za broń, że padła decyzja odnośnie wybuchu powstania. Niemcy byli w odwrocie, więc administracja e, niemiecka już opuściła Warszawę. My liczyliśmy, że kolejne oddziały wojska również opuszczą tę Warszawę. Zbliżali się Sowieci. Mówiłem, że chcemy być gospodarzami. No i wreszcie wybuch powstania miał być argumentem dla Stanisława Mikołajczyka, który negocjował ze Stalinem odnośnie swojej roli w tym nowym rządzie, który ma powstać w przyszłości. Ale jakby powstanie skończyło się sukcesem, no to Mikołajczyk byłby na nieco lepszej pozycji. No ale skończy się nieco gorzej, bo powstanie upadnie, a Mikołajczyk będzie, e, jego honor właściwie, nie pozwoli na to, żeby dalej być e, premierem, o czym będę jeszcze dzisiaj mówił. Do walki powstańczej nawoływano e, na różne sposoby, nie tylko polskie podziemie, ale na przykład do powstania nawoływało moskiewskie radio imienia Tadeusza Kościuszki. Następnie do walki w powstaniu nawoływał P P R, czyli Polska Partia Robotnicza. E, liczono, znaczy generalnie, jako przyszli powstańcy, liczyli na pomoc zbliżającej się Armii Czerwonej, no ale tak nie będzie, e, ponieważ to wszystko, co teraz zmieniłem, czyli radio, P P R i takie nagłaśnianie sytuacji, że Sowieci są blisko, że pomogą, było tylko i wyłącznie taką iluzją, którą tworzono w głowach Polaków. Bo tymczasem nikt nie chciał pomagać i nawet nie zamierzał pomagać powstańcom od strony sowieckiej. Stalin liczył na to, że będzie łatwiej przejąć władzę w Warszawie, kiedy stolica będzie już tak naprawdę zniszczona i nikogo to już nie będzie praktycznie interesowało, bo on przystąpił do odbudowy i będzie tym dobrym. No ale niestety, sytuacja w trakcie powstania e, przybierze zupełnie inny wyraz niż my byśmy chcieli. Mało tego, nawet decyzja o powstaniu była nieco nietrafiona. trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku komendant główny A K, czyli generał Tadeusz Komorowski, pseudonim Bór, otrzymał, jak się później okazało, nieprawdziwy meldunek, że na przedpolach Warszawy znajdują się już oddziały Armii Czerwonej, czyli za niedługo wejdą do Warszawy, a my nie będziemy gospodarzami. W związku z tym wydał rozkaz o rozpoczęciu powstania o godzinie W, czyli pierwszego sierpnia o godzinie siedemnastej. Oczywiście rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. No, wiem, jak się skończyło powstanie, ale tak pokrótce, jak ono przebiegało. Do walki e, przystąpiło około trzydziestu sześciu tysięcy żołnierzy Okręgu Warszawskiego A K. Około siedmiuset żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych i około dwustu siedemdziesięciu Armii Ludowej. Ale bronią dysponowało około dziesięć procent powstańców, a wielu miało tylko pistolety albo pojedyncze granaty, więc uzbrojenia po prostu nie było. Początkowo powstańcy, no wiecie, to jest tak, mówiliśmy sobie przy powstaniach, e, nie wiem, listopadowym, styczniowym, e, czy też wielkopolskim. Początkowo jest taki etap zaskoczenia. Więc y, nikt nie wie, co się dzieje, a my to wykorzystujemy. I tak było też tym razem. Początkowo powstańcy zajęli kilka dzielnic warszawskich. Generalnie nie udało się ich e, utrzymać na długo, ale nie zdobyto tego, co najważniejsze, czyli ani jednego mostu oraz nie zdobyto warszawskiej Pragi. I to generalnie mogło stanowić dosyć duży problem, ponieważ informacje o wybuchu powstania bardzo szybko dotarły do Hitlera, który rozkazał właściwie wprost zniszczenie Warszawy i wybicie tamtejszej ludności. Skierował do Warszawy oddziały liczące pięćdziesiąt tysięcy ludzi i one były pod dowództwem Ericha von dem Bacha Zelewskiego. No, polsko brzmiące nazwisko, ale tylko tyle. E, Niemcy zajmowali kolejne dzielnice i mordowali przy tym w ramach kary miejscową ludność. No, dobrze nie było, tak można było powiedzieć. Kiedy e, już we wrześniu zaczęto myśleć o rozmowach kapitulacyjnych, no bo no, nie było sensu walczyć, e, Stalin się o tym dowiedział i na wieść o tym od razu właściwie zdecydował się zająć część Pragi i pozwolił na lądowanie na swojej części terenów okupowanych alianckich samolotów. To, to wzmogło właściwie w powstańcach i w dowództwie powstańczym całkiem dobre nadzieje na to, że Sowieci może jednak pomogą. Walki jednak wznowiono, czyli nie było rozmów kapitulacyjnych, a walki wznowiono. I w dniach szesnastego do dwudziestego trzeciego września próbę przyjścia z pomocą podjęły oddziały pierwszej Armii Wojska Polskiego, które walczyły u boku Armii Czerwonej i tutaj e, dowódcą był Zygmunt Berling. E, z jego inicjatywy doszło do desantu na Czerniakowie oraz na Żoliborzu. Ale niestety desant był pozbawiony pomocy Stalina. Wydaje się nawet, że bez jego zgody ten desant wykonano. Dlatego też kiedy on został całkowicie rozbity, front zatrzymał się na Wiśle, a Berlinga odwołano ze stanowiska dowódcy Wojska Polskiego i zastąpiono go Rosjaninem. Więc taka kara go w sumie musiała spotkać. E, nasza sytuacja tak naprawdę była dramatyczna, ponieważ alianci zachodni bardzo różnie do tego tematu podchodzili. Wielka Brytania nie wiedziała w ogóle o wybuchu powstania. Pomimo tego, że rozkazy przychodziły z Londynu, to Churchill o tym na początku nie wiedział. Jednak jak się dowiedział, postanowił, że zaangażuje się w jakiś sposób e, w pomoc. Finalnie odbyło się sto osiemdziesiąt sześć lotów z pomocą. Niestety, ale trzydzieści jeden bombowców zostało zestrzelonych, a te zrzuty, które Brytyjczycy dawali dla powstańców, e, były niecelne. Większość trafiała w ręce niemieckie, więc pomocy jako takiej fizycznej dla powstańców po prostu nie było. Pod koniec powstania wstrzymano w ogóle loty i zdecydowano się, aby nie wysyłać do pomocy naszej pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej pod dowództwem Sosabowskiego. Także tutaj zachodni alianci pod kątem Wielkiej Brytanii chcieli, ale nie pomogli. Za to U S A nawet nie chciała pomóc. Roosevelt nie naciskał na Stalina w polskiej sprawie. On nie miał w tym swojego interesu, nie udzielił żadnej innej pomocy. Natomiast w rozmowach z polskimi politykami, którzy odwiedzali Stany Zjednoczone, twierdził, że popiera walkę Polaków o niepodległość. Czyli generalnie tak, super pomysł, ale mm, bez nas. My nie będziemy pomagać. Ale, ale spoko, walczcie, tak, należy wam się. Super. Powstanie trwało sześćdziesiąt trzy dni. Upadło drugiego października roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego.
Straty były ogromne. Zabitych to sto osiemdziesiąt tysięcy cywili, osiemnaście tysięcy żołnierzy oraz dwadzieścia pięć tysięcy rannych. Dodatkowo szesnaście tysięcy zostało wziętych do niewoli, w tym e, między innymi generał Komorowski Bór, który podpisał kapitulację tego drugiego października jako naczelny wódz polskich sił zbrojnych. Niemcy stracili niewiele, bo około dwóch tysięcy żołnierzy, dziewięć tysięcy odniosło rany. No, <laughs> różnica jest dosyć duża. Sama Warszawa została zniszczona niemalże, ta zabudowa mieszkalna, niemalże w siedemdziesięciu dwóch procentach. Zabudowa przemysłowa została zniszczona w dziewięćdziesięciu procentach, zabytki w dziewięćdziesięciu procentach. Ani jednego mostu nie było na Wiśle, który byłby właściwie to do użytku. I tu jeszcze jedna kwestia. Takimi największymi, brutalnymi działaniami mogli pochwalić się e, ludzie, którzy byli dowodzeni przez Oskara Dirlewangera, czyli gościa, który no, nie miał litości dla nikogo i dla niczego. E, oni gwałcili, dokonywali największych masakr ludności na warszawskiej Woli. E, jedna z opowieści mówi o tym, że żeby nie tracić amunicji, to rozbijali kolbą swojego karabinu główki dzieci, żeby no, nie tracić amunicji, a dziecko i tak umrze. Więc generalnie sytuacja była naprawdę dramatyczna, ale byli wspierani też przez inne oddziały, na przykład rosyjską wyzwoleńczą Armię Narodową, czy tak zwaną Oronę, oraz e, przez oddziały no, złożone między innymi z Białorusinów, Ukraińców, Litwinów nawet, ale to są oddziały niewielkie, w każdym razie maczały w tym swoje paluszki. Powstanie za nami, ale idziemy sobie dalej w kierunku czterdziestego piątego roku. Zanim nastąpi czterdziesty piąty rok, mamy trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wtedy w Lublinie z nadania ze Związku Sowieckiego, gdzie rezydował P K W N, został on przekształcony w rząd tymczasowy. Na czele został cały czas ten sam gość, czyli Edward Osóbka-Morawski. Jego rząd tak naprawdę uzyskał poparcie Moskwy, Jugosławii, Czechosłowacji, czyli tych krajów, tych, e, które już były właściwie pod butem w jakiś sposób e, Stalina, ale też i Francji, co już jest takim lekkim wyłomem w obozie aliantów, że tak powiem, ale no niedowódczych, bo tam nie ma przecież jeszcze Wielkiej Brytanii, czy na przykład e, Stanów Zjednoczonych, ale już o Stanach powiedziałem swoje, nie będę ich tu męczył. E, ten rząd tymczasowy był niby koalicyjny, to znaczy, że większość to byli komuniści, ale oni się od tych komunistów odżegnywali, chociaż taki nadzór nad tym rządem tymczasowym sprawował Iwan Sierow. Tam Sierow, jak tam wolicie, tak mówcie. Ale on był w każdym razie z N K W D, więc no, na wskroś widać, że to jest komunistyczne. Mikołajczyk, który był już przed powstaniem nagabywany do tego, żeby podjął z nimi współpracę, pierwotnie tą propozycję odrzucił. Ale po upadku powstania podał się do dymisji z funkcji premiera rządu emigracyjnego, tam zastąpił go Tomasz Arciszewski. On był z P P S u, ja o nim mówiłem, że tak się buntował odnośnie tego, co było ustalone później w Jałcie.
Chciał generalnie Arciszewski porozumienia ze Związkiem Sowieckim, ale na pewno nie za cenę utraty suwerenności oraz za cenę utraty e, Kresów Wschodnich. Na to się po prostu niby nie godził. No, co ma do gadania? W sumie my jako Polacy już w tej wojnie niczego, jako naród właściwie, nie jesteśmy w stanie od nikogo wymóc. W tym czasie, kiedy e, te Związek Sowiecki zajmował te polskie ziemie, ten Lublin stał się stolicą tak zwanej Polski Lubelskiej. Czyli w ramach tej Polski Lubelskiej, co tu widzimy, są to obszary, które będą kontrolowane przez były P K W N, przez rząd tymczasowy, a komuniści tutaj rozbudowywali dosyć mocno swoje, e, powiedzmy, że organy, aparat władzy i tak dalej. I my o tym będziemy mówili już na pewno w czwartym rozdziale nieco szerzej, bo tam się będą działy cuda. Ale te cuda, między innymi nad urną, będą w kolejnym, nie w kolejnym, w czwartym rozdziale. Dobra, to jest wszystko. Dziękuję i do widzenia.